Chciałbym przypomnieć, że Centrum 3 lata temu sporządziło raport na temat kosztów wychowania dzieci w Polsce. Był to, jak zauważyliśmy, pierwszy raport tego typu, który próbowałby oszacować koszty związane z wychowaniem dzieci w polskich rodzinach. Takie badania prowadzone są regularnie w innych krajach Unii Europejskiej, a przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, na które się w naszej kolejnej opinii, jeżeli chodzi o koszty wychowania, powołujemy i odwołujemy.
Bardzo dobrze.
Mamy sytuację taką dzisiaj w Polsce, że za chwilę w polskim parlamencie będzie omawiana kwestia podwyżki VAT-u z 8% na 23%, co oznacza o prawie 300% podwyżkę opodatkowania artykułów dziecięcych.
Nie?
Jest to według części posłów związane z koniecznością przyjęcia, natychmiastowego przyjęcia wyroku Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, który w październiku zeszłego roku stwierdził, że Polska utrzymuje tą obniżoną stawkę w sposób niezgodny z prawem. Ale warto zauważyć, co zaraz właśnie w tej prezentacji chcielibyśmy pokazać. Jeżeli pan się tylko przesunie, to będzie możliwość
Absolutnie. Żeby nie było nieprzyjemnie.
uruchomienia, że inne kraje Unii Europejskiej nie mają tak wysokiego opodatkowania. Warto przypomnieć, że dzisiaj koszt wychowania jednego dziecka w Polsce do 20 roku życia wynosi już przy takich minimalistycznych założeniach około 190 tysięcy. Natomiast dwójki dzieci ten koszt rośnie do około 322 tysięcy złotych. Według Komisji Europejskiej 29% dzisiaj dzieci w Polsce żyje w biedzie. To jest jeden z bardziej poważnych wyników, jeżeli chodzi o kraje europejskie. Co piąty Polak żyje poniżej granicy ubóstwa i są to dane oczywiście Komisji Europejskiej, nie dane Polski. Co sprawia, że podwyżki opodatkowania nie tylko na artykuły dziecięce, ale też podwyżki VAT-u, podwyżki akcyz będą wpływały na poziom sporej grupy społeczeństwa polskiego.
Zauważmy, że średnia stawka w ogóle opodatkowania VAT-em w Europie wynosi około 19,5%. Polska już dzisiaj sytuuje się ze swoją stawką podstawową na poziomie 23% jako jeden z trzech najdroższych czy krajów, które mają najwyższe opodatkowanie tym podatkiem, bo tylko Szwecja i Dania nas w tym zakresie wyprzedza. Jeżeli właśnie przekonamy się, jak wygląda VAT na artykuły dziecięce, to takie kraje jak Wielka Brytania mają ten VAT zerowy, Luksemburg 3%, czyli jest możliwość, żeby w ramach Unii Europejskiej posiadać niższe opodatkowanie artykułów dziecięcych. Dzisiaj mamy taką tezę lansowaną przez wielu posłów, mianowicie, że musimy zacząć polską prezydencję od wcześniejszego przyjęcia wyższego VAT-u na artykuły dziecięce. Jest to całkowicie nieuzasadniona i sztuczna, można powiedzieć politycznie teza, bo możemy oczywiście przyjąć VAT i 1 stycznia 2012 roku i możemy spowodować, o co zwracamy się do pana premiera, o podjęcie inicjatywy w ramach polskiej prezydencji ze względu na ciężką sytuację nie tylko polskich rodzin, ale też rodzin w innych krajach Unii Europejskiej, aby stawka VAT-u preferencyjna była też rozciągnięta na artykuły dziecięce. Jeżeli dojdzie do podwyżki VAT-u trzykrotnie, bo z 8% na 23% to jest blisko trzykrotna podwyżka tego VAT-u, to niestety będzie to oznaczało, że polskie rodziny wydadzą w tym roku dodatkowo blisko 2 miliardy 700 milionów z tego tytułu. I zamiast tworzyć skomplikowany, kosztowny, bo kontrola administracji, jej praca nad rozdziałem tych wszystkich ulg jest kosztowna, w wielu wypadkach nieefektywna, o czym świadczą kolejne przypadki ubogich polskich rodzin, którym próbuje się odbierać dzieci, to pokazuje tylko, że ten cały system pomocy nie działa, skoro stosuje się represje wobec rodzin ubogich zamiast im pomagać. To niestety tych pieniędzy, które się wyciągnie od rodzin VAT-em i innymi też podwyżkami podatku, żadna ulga nie zrekompensuje. Proszę też zauważyć, jaka to jest sytuacja, w której zasiłek pogrzebowy jest kilkukrotnie większy niż zasiłek dla dziecka. No to tak wygląda polityka prorodzinna w Polsce.
Takie są preferencje. Stąd, tak jak już zacząłem mówić, z inicjatywy Związku Dużych Rodzin 3+ i Centrum Adama Smitha zwracamy się do pana premiera Donalda Tuska o podjęcie jako jednego z priorytetów polskiej prezydencji wprowadzenie niższego VAT-u na artykuły dziecięce w całej Unii. Jako że prezydencja nie trwa długo i nie można więcej zrobić w czasie tych kilku miesięcy, to uważamy, że ten krok, który Polska podejmie i który dzisiaj ma duże szanse na pozytywną realizację, będą kontynuowały inne kraje, w których rodziny też nie mają się dzisiaj dobrze. Dlatego też kopię tego listu załączamy Państwu przy informacji prasowej.